Hej, nosen! Hej, nóżka mi przebiła, bo by zarła.
Rok przeminął jakby tydzień. Hołdomasu nadszedł czas. Naszego pana wójta, wszystkich gości witamy wszystkich wraz.
Ta sarna, jak ta sarna, ho! Witajcie, moi kochani, na Hołdymasie!
Hołdymas to jest hołda, czyli kupa. Czy na przykład w ogniu też się mówi hołdy, chudy. Inaczej w Ujsłach mówią chudy, czyli stos duży. A hołda to jest usypana góra, na przykład żwiru, piasku, czy zboża, czy czegoś, to hołda.
I górale, kiedy zebrali w zagrodach hołdy zboża, ziemniaków, kwacków i nie tylko, organizowali swoje święta plonów, czyli hołdymasy, o których opowiadał nam folklorysta Jan Gąsiorek.
Hołdymasy się odbywały na całym terenie Żywiecczyzny, nie tylko Żywiecczyzny, bo jak sięgniemy sąsiedni region do naszych przyjaciół z zachodu, czyli do górali śląskich czy czadeckich dawnych, bo to też było nasze, no to tak samo hołdymasy się odbywały. Pójdziemy do Babiogórców, to samo jest. Także to się powtarzało. Jak już będziemy na Podhalu, trochę się to inaczej tam nazywa.
Próbą częściowego kultywowania starych beskidzkich tradycji jest hołdymas gazdowski w Jeleśni. dwudziestego października hołdymas prowadzili Jan Jafernik i pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Jeleśni Grażyna Patera.
Szykowani do zimy, to się już tam mogli pomalutku ryktować. No ale też babulki popiekły pias, ciasta, chłopy porobiły dobre wuszty, gorzołki porobili, kapela przyszła i bawili się. I tak w Jeleśni są dobre gospodarze, dobre gospodynie.
Ej, bez żywieckie pola leci sarna, Hej, równo swej rody łeb zadarła, i oby też tak zadzierała, kiedy tę urodę miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna!
O tym, jak trudno prowadzić gospodarstwo w górach, opowiadał nam jeden z wyróżnionych tego dnia gazdów, Piotr Szweda z Sopotni Wielkiej.
No skoro jest piąta, szósta kategoria ziemi, to jest trudno. I górzysty teren, stromy. Trudno.
A dlaczego warto?
No, trzeba podtrzymywać tradycję z dziadków, rodziców, żeby nie przestać.
To nie...
Ziemi nie zostawić odłogiem.
Hołdymas to było zakończenie wszystkich robót polowych, czyli żniwa, po żniwach jesień, czyli wszystko wykopki, orka, zasianie zbóż, zrobienie podorywek wszystkiego i wtedy jak już pozbierano, zwieziono wszystko, wtedy gospodarz urządzał dla swoich domowników, jak też sąsiadów i tych, którzy mu pomagali wyrabiać, wszystko zebrać z pól, przyjęcie, a zarazem jak dużo było młodych, a nie tylko młodzi lgni do muzyki, do śpiewu, bo starsi tak samo, więc często u-, urządzano muzykę.
Wójcie, gospodarzu naszej gminy. Chcemy, dzisiaj jest już piętnasty hołdomas gazdowski. My jako gaździny i gazdowie chcemy złożyć na ręce pana wójta ten bochen chleba i chcemy, żeby nas wójt dzielił wszystkich na równo. Żeby nie było w gminie lepszych i gorszych. Bardzo na to, panie wójcie, liczymy.
I tak się poszykowali do tej imprezy Hołdymas gazdowski, a patrzcie, ile tu jest babulek, które to wszystko przygotowały, tą dzisiejszą imprezę.
Co tutaj do dobrego panie ładują?
No to jest prażuchy. Prażuchy.
Z czego prażuchy są?
Z mąki żytniej. Prażuchy się gotuje z mąki żytniej razowej.
Starodawne jedzenie, nie?
To jest, prędzej się jadało na śniadanie w gospodarstwie, przeważnie. I na wieczór się jadało prażuchy. Ze skwarkami, z boczkiem albo z mlekiem kwaśnym się jadło. No i to trzeba mąkę dać do garka, prażyć bardzo, ażby pachniało całe mieszkanie tą mąką i, i zalewa się wodą gotującą ze solą. Musi się dobrze wymieszać, muszą tak wypłukać trochę, no i, no i są gotowe.
Ja sobie zaraz wezmę tutaj takie dobre prasuchy.
Jakby opowiedzieć o tym smaku?
Tego się nawet nie da opowiedzieć, bo to jest tak, to kiedyś ich ludzie jedli prawie ze co dzień. Prawie ze co dzień, bo to strasznie zapychało yy, żołądek, ale jest niesamowicie zdrowe. Niesamowicie zdrowe, więc dawniej ludzie na ręcznych żarnach mleli to zboże, po to, żeby były na prazuchę. Tam o skwarkach to można sobie było pomarzyć yy, roz od większego święta, bo wiadomo, że świnie się chowało roz na rok i roz na rok się ją biło. Ale z kwaśnym mlekiem to było prawie co drugi dzień. Jeszcze były zatrzebowane taką, takimi kluskami starcizny, startek ziemniaków i to było tak jakby lekko urozmaicone. Te akurat są czyste, ale super i jest to specjalizacja Sopotni Małej.
A potem była zabawa przy muzyce okolicznych góralskich kapel i kapeli z zaprzyjaźnionego Sanoka oraz smakowanie beskidzkich specjałów, czyli jednym słowem hołdymas.
Hołdomas to było tak, jak my poszli ziemniaki kopać, to wszyscy się zeszli. Wszyscy się zeszli, całe sąsiady zesły się, ale zaraz na, jak już potem na koniec to było na niwce już była gorzołka, samogonka. Samogonka. Pamiętam, jak my się baby zesły wszystkie u sąsiadkę, to, to taki bogaty gazda był. My się tam pełno rozesło, zaprosił, Jezus Maryjo, co to były za dziwy, my były w gumiokach, każda przyszła ku chałupie, tak my się poopijały, że to było w sobotę, a tu jest niedziela, a my w Błocku w gumiokach śpiamy. Bab, to były napieczone babki, piek, piekły się ziemnioki yy, i słodzili się ludzie yy, i przy, przy hołdomas. Przecież pierwsza młocili. To się, ja gadam o ziemniokach, a nie powiedziała, jak się młociło. Młocili maszynami, chłopy ciągły, wszystko. Takie maszyny były jeszcze na takie korby. Jeszcze nie było, ja pamiętam jeszcze takie, bo potem już były na pro, na, na, na silniki, na, na tego. Ale ja pamiętam jeszcze takie czasy, że, że czterech chłopów było na zmianę i ciągli na takie korby. Ej, że chłopy śmieją się. <laughs>
To są góralki od samego Pilska, kienom nie wierzycie, patrzcie nam do pyska. Kienom nie wierzycie, patrzcie nam do pyska.